Siemanko ludziska, witam Was w krótkim vlogasku informacyjnym o tym, co się będzie działo w ciągu najbliższych kilku dni. Znaczy tak, dwudziestego piątego ruszamy z przedurodzinowym streamiem, streamiem na Twitchu, także no tutaj do Twitcha znajdziecie link w opisie. Na przedurodzinowym strumyku będziemy wspólnie grali. Jeszcze się zastanawiam, w jaką grę, ale podejrzewam, że albo w Heroesy, albo w, w C S A, albo coś jeszcze znajdziemy, zależy od tego, co będziecie akurat chcieli. I to jest dwudziesty piąty. dwudziestego szóstego, jako że są moje urodziny, tak, będę starszy o kolejny rok, niestety. Natomiast dwudziestego szóstego również zapowiedziałem wspólne granie, również na Twitchu, również link znajdziecie w opisie, bo to ten sam kanał, także jeżeli nie obserwujecie mnie jeszcze na Twitchu, to najwyższa pora to nadrobić, gdyż ostatnio jestem tam równie aktywny co na YouTubie. Jednocześnie, słuchajcie, przypominam, że osoby z rangą pułkownika mają możliwość, a raczej pierwszeństwo w wspólnym graniu, także jeżeli zależy Wam na miejscu zapewnionym, no to myślę, że warto się nad tym zastanowić. Do tej opcji link również znajduje się w opisie oraz przycisk wesprzyj gdzieś tu bodaj. Także sprawdzajcie, zastanówcie się, no i widzimy się, słuchajcie, we wtorek i w środę na strumyczku. Godzina, myślę, że jedenasta jest też zapisane w harmonogramie na Twitchu, także lukajcie, sprawdzajcie, no i widzimy się, słuchajcie, widzimy się i będziemy cisnąć gry jeszcze do ustalenia, ale myślę, że zdecydowanie będziecie zadowoleni. Także dzięki za... Dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że oglądacie, subujecie, lajkujecie. Dzięki Wam wielkie, no i widzimy się na strumyczku. Na razie, no i cześć!